Hi guys, słuchajcie, um, fun fact, dokładnie rok temu um, nagrywałam w pokoju i Stewarta swój fragment do piosenki Best Life, cause you know that we live in it. I um, tutaj wam pokażę fragment, w sensie fragment, pokażę wam e, snapa, który nagrałam. To było pół godziny przed nagrywkami. Byłam strasznie zestresowana. W pokoju już siedział producent i Stewart i czekali na mnie, a ja jechałam szybko do Żabki po jakieś picie. Um, so yeah, tutaj macie <laughs> to, te, tego snapa. Girl, you're about to... Rude ass elevator. You're about to fucking record the stupid song with Mergani and Stuart. I want the green Lamborghini so they know I get paid. Szybkie wyjaśnienia, bo ja tam mówię I'm about to record that stupid song. Ja mówiłam stupid song, bo ja byłam tak zestresowana i to było coś, co ja mega nie chciałam robić. Strasznie nie chciałam tego robić, bo um, to było bardzo wyjście z mojego z mojej strefy komfortu, a Stuart bardzo cisnął. Dawaj, Lexy, nagramy to, nagramy, dasz radę, dasz radę. Ja byłam tak zestresowana, więc dlatego mówiłam stupid song. Um, so yeah. Ale dzisiaj, jak słucham tej piosenki, to um, dobre mam skojarzenia i it was good, it was nice, it was fun.